Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie skorpiony na czytaniu na październik dwa tysiące dwudziesty piąty. Dzisiaj zrobimy sobie czytanie na finanse, na miłość i zobaczymy, jaka jest niespodzianka, czy jest jakaś rzecz, czy coś przyjdzie do Was, co Was zaskoczy. Mamy trzy talie, talia główna, talia dopowiadająca i karty wyroczni. Zobaczmy sobie, co talia główna nam pokaże. Co mamy dla skorpionów karty? Co chcecie pokazać skorpionom? Finanse. Jest jakieś poczucie straty, ale jest też świętowanie. Jest silna osoba. Zobaczymy, co to znaczy. Dlaczego mamy piątkę kielichów? Dlaczego mamy piątkę kielichów? Chyba albo nie zostaliście, czujecie, że nie, nie, nie byliście sprawiedliwie potraktowani wcześniej, w przeszłości. I teraz no, leczycie się z tego zranienia. Być może ktoś, może waszym szefem, albo ktoś, ktoś, kto tak jakby za tym stoi, to jest osoba ze znaków powietrza. Bliźnięta, waga, wodnik. I teraz macie takie podejście do całej sytuacji, że no, no ale po co ja mam się starać? Jak i tak nie dostanę tego, co chciałem, prawda? Po co ja mam... Nie wiem, może ktoś wam coś sprzątnął sprzed nosa. No ale zobaczymy, co mówią ta, mówi ta trójka kielichów. Może tak być, że ktoś z was decyduje się odejść. Może się pojawić obietnica, oferta. Będzie, będziecie musieli podjąć decyzję, to nie będzie łatwa decyzja do podjęcia. Być może będziecie czuli, że nie wszystko widzicie, tak? Nie widzicie, nie widzicie wszystkich stron tej sytuacji. Ym, no ale czujecie się silni w sobie. Jesteście, jest, stoi za tym jakieś świętowanie, więc decydujecie się odejść od tej sytuacji, w której teraz jesteście. No ale zobaczymy dalej, dlaczego król buław.
Okej, jesteście silni, jesteście w królu buław, tak? Decydujecie się, planujecie, planujecie być może odnośnie tej sytuacji, tej nowej sytuacji, tej zmiany. Coś planujecie, jest pora wyruszyć, tylko wy się boicie, że y, to będzie jednak, że wy coś przegracie, bo wiecie jak jest. Ym, boimy się zmian i no i to, co jest y, znane nam, jest, czuje, czujemy się w tym bezpiecznie, tak? Zmiana, coś nowego to jest zawsze ryzyko, że okej, może moja sytuacja teraz nie jest najlepsza, ale co jeśli ja to zmienię, zacznę coś nowego i, i okaże się, że ta nowa sytuacja będzie jeszcze gorsza. No jest ten strach, tak? Więc wy macie ten strach w sobie troszkę. Można powiedzieć, że wy to czujecie. No zobaczymy. No ale jest świetna współpraca. Mądra współpraca. Jest ten nowy początek. Tak, musicie iść na całość. Jest głupiec. Głupiec to jest początek, to jest takie, a, zostawiam wszystko, tak? Rzucam się, idę, idę w nowe. Idę w nowe, już przestaję się y, martwić, przestaję, bo my się wciąż martwimy, prawda? Wciąż jest ta, to ważenie, co jest, co powinniśmy, co chcielibyśmy i, i, i głupiec to jest ta energia, a idę. Bo jest, jest jakaś mądrość was wewnętrzna, która wam mówi, że to będzie świetna współpraca i to będzie świetna współpraca. Są dwa kielichy, tak? Czyli fajnie, jest nowy początek w pracy. Nawet jeżeli ktoś was, ktoś was oszukał, to będzie tego żałował, bo wam się wszystko ładnie ułoży. Ok, teraz sobie potasuję, przetasuję i um, zrobimy czytanie na miłość. Sekundkę. No dobrze, co dla naszych skorpionów miłości? Co w miłości dla naszych skorpionów? Miłości na październik. O. No, dużo zranienia. Mamy tak. Siódemkę mieczy, Siódemkę mieczy, ym, trójkę mieczy, siłę i gwiazdę. Zobaczymy, dopowiemy sobie dlaczego. Dlaczego siódemka mieczy? Siódemka mieczy to jest hmm, karta albo strategii, albo oszustwa, albo złodzieja, zranienia. Jest znowu siła. Wiecie co, siła to może być lew. Ktoś spod znaku lwa. Znowu o bardzo dużo zranienia. Dwa razy trójka mieczy. Kto wam tak zranił serduszko? Król Pentakli, ktoś ze znaków ziemskich. Ale nie czuję, żeby to król Pentakli wam zranił to serce. Może lew. Król Pentakli, znaki ziemskie są bardzo... Król Pentakli to jest um, taka energia... E, tutaj nie ma nie manipulacji, tak? To jest bardzo uziemiona, lojalna, dojrzała osoba, ym, która nie bawi się w jakieś niuanse, nie bawi się w jakieś właśnie siedem mieczy, tak? W jakieś oszustwo, jakieś strategie, manipulacje, coś takiego. Nic to to... Mm-mm. Nie wiem jak lew, zobaczymy. Zobaczymy skąd, dlaczego, dlaczego to zranienie. Jest jakaś sprawiedliwość. Król mieczy. O! Czy to jest osoba z przeszłości? To może być, powiem tak. To może być osoba, z, ta osoba, która zraniła wam serce. To może być osoba z przeszłości, tak? To może być osoba spod znaku, ze znaków powietrznych, bliźnięta, waga, wodnik. I może wy czekacie na taką sprawiedliwość jakaś, która się w tym, w tej sytuacji wydarzy. Może nie, nie, nie usłyszeliście nawet przepraszam, może to było, może to była zdrada. Może to była zdrada. No dobrze, zobaczymy. Siła. O wow, to mogła być zdrada, bo jest y, diabeł. I od czegoś odeszliście. Czegoś odeszliście. Ale jest król kielichów. To jest, król kielichów to jest dojrzała miłość, tak? Czyli może, może wy staniecie się tym królem kielichów, tylko musicie troszkę poczekać, musicie zaleczyć te rany. Może trzeba odciąć przeszłość.
Albo wy spotkacie króla kielichów, kogoś w takiej energii. Dlaczego mamy gwiazdę? Spełnienie marzeń. Spełnienie marzeń, ale nadzieja też. Coś dostajecie z powrotem. Przychodzi silna osoba do was. Wow, tak. Okej. Wygląda na to, że ta relacja, która złamała wam serce, yy, w niej nie było uczuć, tak? Nie widzę tutaj dużo. To, by, to był ktoś z przeszłości, kto... W sensie nie było uczuć, jakby bardziej na komunikację ona się opierała. Może to była, um, może to była znajomość na odległość, taki związek na odległość z planami na coś więcej, ale coś się wydarzyło i zostaliście ze złamanym serduszkiem. Może w tej chwili czujecie się tacy trochę zostawieni. Macie złe myśli o tej osobie. No, kto by nie miał, prawda? Ale jest dobra strona tego wszystkiego. Jesteście silni, jest siła. Jest znowu lew, tak? Może pojawi się w waszym życiu y, osoba spod tego znaku. I macie szóstkę, szóstkę pentakli. To jest, y, wiecie, jak dajemy coś do wszechświata, to to do nas wraca, tak? Co dajemy, to wraca. Ym, więc ta cała miłość, którą daliście tej osobie, ona do was wróci. Ona do was wróci w postaci cesarza, osoby silnej, która zaopiekuje się wami, będziecie się czuli przy niej bezpiecznie. Ym, no ale będzie też taka świeża. To nie będzie tak, że ten um, cesarz będzie um, tylko taki, um, jak to powiedzieć, będzie miał taką świeżą energię, będzie świeża energia, taka intelektualna um, w tym związku. To będzie taki miks czegoś stabilnego, silnego, dobrego, opieki, ale też takiej dziecięcej ciekawości. Może właśnie, może warto poczekać na tę miłość. No dobrze, zobaczymy sobie, czego się nie spodziewacie. Co do naszych skorpionów przychodzi, czego się nie spodziewają. Jaka niespodzianka.
Jaka niespodzianka. Oby dobra. Och, przecież to nie ta talia. Okej. Weźmiemy sobie główną talię. Jeszcze by się pogniewało na nas. Jaka niespodzianka. Może się tego nie spodziewacie, ale od czegoś odejdziecie, bo będziecie w poczuciu takiego znudzenia, stagnacji, coś takiego i spojrzycie na sytuację z innej strony i zobaczymy, co dalej. Świat. Wow, wyruszacie po coś nowego i świętujecie. Jest świat, trójka buław i czwórka buław. <clears throat> Czyli z tej, z tej sytuacji stagnacji, z tego, gdzie, gdzie jesteście, albo ten wisielec pomoże Wam spojrzeć na, na całą Waszą sytuację z innej perspektywy. Może to się odnośnie tej, od, ym, przepraszam, odnosi tego złamanego serca w miłości. Wyruszacie w świat, wyruszacie, naprawdę, bo jest trójka buław też. I świętujecie. Czwórka buław to jest świętowanie, to jest dom, rodzina, to są piękne chwile. I tutaj mamy to wyruszanie też, tak? Na lepsze, na spokojniejsze wody. Szóstka mieczy. Tak, odchodzicie. Odchodzicie od czegoś. O jejku, znowu ta przeszłość. Może odchodzicie od przeszłości. Odchodzicie od przeszłości. Zamykacie to. Tak, zaczynacie coś nowego. Zaczynacie nową podróż w miłości. Nowy związek. Tak. Tu jest, utknęliście w tej pustce, którą tu macie ze złamanym sercem i od tego odchodzicie. O wow, jesteście w dziewiątce, w dziewiątce um, denarów, pentakli czy monet. <laughs> Spójrzcie na tę kobietę. Jesteście w swojej sile, tak? Kochacie się, jesteście kochane, kochani. E, to jest taka karta samouwielbienia, ale takiego pozytywnego, tak? Jesteśmy takie, taka siła, tak? Jest znowu odejście. Czyli to odejście Wy jeszcze tego nie widzicie, bo jesteście w zranieniu, ale bardzo dużo fajnych nowych rzeczy się wydarzy w waszym życiu, z których, e, tak, świetny nowy początek. Trzeba zamknąć przeszłość. Zobaczymy, co jeszcze karty wyroczni nam powiedzą. Tak, noga do góry, wsiadamy na mamę misia i wyruszamy w nową podróż. Clean it up. Posprzątaj, tak? Posprzątaj ten bałagan, który tam ktoś po, po sobie zostawił i zacznij coś nowego. I spokój. I idzie do Was spokój. I tak, liczby, które mogą mieć znaczenie, to jest trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, albo trójka, czwórka, dwójka, jedynka. Może to są daty, może to są czyjeś urodziny. To może mieć znaczenie. No dobrze, dziękuję serdecznie, Skorpiony, na, za to wspólne czytanie październikowe. Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Do usłyszenia i wszystkiego najlepszego w październiku. Pa, pa.